Cześć, dzisiaj chciałem się podzielić trzema rzeczami, które mogą Ci pomóc lepiej fotografować wnętrza nieruchomości. Nawet takim sprzętem, jak teraz ja siebie nagrywam, czyli telefonem. Niezależnie od sprzętu możesz robić lepsze zdjęcia. I pierwszym takim sposobem, pierwszym takim krokiem jest odpowiednie przygotowanie tego wnętrza, tej nieruchomości. Jeśli nieruchomość będzie ładnie wyglądała, będzie posprzątana, będą jakieś dodatki, które po prostu pokazują tą nieruchomość w jej funkcji, to te zdjęcia będą przyciągały, będą bardziej interesujące, a przez to lepsze. Kolejnym takim krokiem, aby robić coraz lepsze zdjęcia, jest fotografowanie w odpowiedniej porze. Czyli jeśli interesują Ciebie super spektakularne zdjęcia z pięknym światłem, to wtedy warto dane pomieszczenie, dane wnętrze sfotografować albo o wschodzie, albo zachodzie, kiedy to światło jest nisko i ładnie wpada do wnętrza. Wtedy trzeba już odpowiednio się wcześniej przygotować i pewnie będzie to jeden albo kilka kadrów takiego wnętrza najlepszych, ale otrzymasz najlepsze rezultaty. Jeśli nie fotografujesz tak zawodowo albo na takim wyższym poziomie wnętrz i chcesz po prostu zacząć i mieć fajną, dobre warunki, no to wtedy taki dzień pochmurny jest fajnym czasem na wykonanie zdjęć, bo to światło jest delikatne, nie masz dużych kontrastów. Kiedy w przypadku, jeśli słońce świeci nam zza okien, no to wtedy musimy sobie poradzić z większą różnicą między światłem wewnątrz a na zewnątrz, a w przypadku jeśli ten dzień jest taki pochmurny, to to światło jest przyjemne, miękkie, nie mamy też takich dużych kontrastów, dlatego fotografowanie w takich warunkach daje super rezultaty i jest dość proste, bo nie musimy się mierzyć ze słońcem. Kolejnym takim punktem jest zbadanie tego wnętrza, przejście się po nim, zobaczenie z jakich kątów najlepiej wygląda, zastanowienie się, co chcesz pokazać, jak chcesz pokazać. Spróbuj Obrócić się troszkę w lewo, troszkę w prawo, może troszkę niżej, wyżej. Popróbuj, potestuj. Zobacz, z jakiego kąta dane wnętrze, dane ujęcie najlepiej wygląda. I to też możesz wykonać każdym aparatem. Niezależnie od tego, czy fotografujesz telefonem, czy najlepszym aparatem. Zawsze masz możliwość wybrania lepszego ujęcia, lepszego kadru, przez co no, zdjęcie będzie dużo, dużo lepsze. Jak widzisz, nie trzeba mieć super sprzętu, super aparatu, by robić coraz lepsze zdjęcia. Niektóre rady są uniwersalne, więc korzystaj i rób coraz lepsze zdjęcie nieruchomości, wnętrz. Niech Ci to sprawia przyjemność. A ja idę dalej. Trzymajcie się. Hej!